Rozruba!
Walczycie jak baby!
Zobaczmy no, kto się wziął za łby.
Chcę zobaczyć wykończ go!
Mija tydzień od startu ostatniej rundy eliminacji. O siódme z 16 miejsc w fazie grupowej zmagać się będą zabójca Khaleda i postrach Hakona, złodziej Ramirez oraz zwycięzca starć z Hankiem i Miką, niesamowity Finn.
Walka. Jestem najlepszy.
Niewiarygodne.
O, teraz będzie zabawnie. Nie przestawaj!
Daj z siebie wszystko! Tak, dobrze, tak!
No dalej!
No dalej!
Nie przestawaj! No dalej!
No dalej!
Daj z siebie wszystko!
Daj z siebie wszystko!
Wal z całej siły! Wal z całej siły!
Tak, dobrze, tak! Tak, dobrze, tak! Tak, dobrze, tak! No dalej!
Nie przestawaj!
Nawet nie masz złota. Wezmę sobie twoją broń.
Należało mu się. Dla Finna zawody kończą się tutaj, zaś Ramirez przechodzi do fazy grupowej wielkiego turnieju. Na półmetku finałowej rundy eliminacji zmierzą się Erol i Sagita. Czy samotna zielarka będzie w stanie sprostać potężnemu Erolowi? Erol kontra Sagita już jutro.